Tak, wiem, miałem już więcej tego nie robić, ale kij z tym. I tak jak się domyślacie, jest to mapa wielkanocna. I co z tego, że już jest dawno po świętach? Mnie nie obchodzi. Bo najważniejsze jest to, że jest to mapa, która powstała tylko i wyłącznie po to, żeby nas denerwować. W zasadzie teraz mnie, wy będziecie się raczej śmiać. A jak nie, to trudno, to nie obchodzi mnie, mówiłem już. Jezus, to... <laughs> No ale dobrze, no dobrze, zaczynajmy, bo nie ma co przedłużać. Co w skrzynce? Rabbit! O nie, zające! Patrzą! O nie! I co teraz mam zrobić? One mnie nie gryzą. Jezu, ilu zająców było w tym skrzyni? Kto normalnie trzyma zające w skrzyni? O nie, po co ja to kliknąłem drugi? <laughs> Niepotrzebnie kliknąłem to drugi raz jednak. Wydaje mi się, że muszę zmienić taktykę. Dobra, inaczej. Czy jest jakiś guzik? Albo cokolwiek? Ja tu nie widzę nigdzie nic, chyba że za kolegą coś się kryje. Nie, nic nie ma, dobra, trzeba otworzyć furtkę. O nie! To są gorsze! Ja wolę tamte króliki! Dobra, one muszą mnie zatłuc, bo ja nie mam możliwości tutaj. Tego nie przelezę. Tutaj są króliki. Tu. No chłopie, no. No co ja mam zrobić teraz? <laughs> O, niech się coraz więcej robi. Nie no, jakby nawet guzika tutaj nigdzie nie widzę, nie? Także... Nie fajnie. O! Dobra, nie, jednak nie miałem możliwości w ten sposób sobie przejść. Hop. <laughs> Nie, to mnie teleportuje. Głupie zające. Skrzynię u góry nawet widzę. Dobrze, to trzeba będzie coś... No nie! No po co te... Głupia. Po co, po co, po co, po co, po co, po... Co się stało? Coś żem kliknął. Mogę już? Jo dupa, nie mogę dalej! Dalej mnie te króliki tutaj rzuca. Poszły won. Dobra, niech mnie utłuką. Coś zrobiłem, ale co... <coughs> Już się zakrztusiłem, chłopie, niechcący. Kiedy to można otworzyć? Ty, nie można już tego otworzyć. Dobrze, tu tutaj. Hop! Patu? Ha! Genialne to IQ 200, albo nawet 300 w zasadzie by tego. Co? A czemu tak? Nie, ja nie chcę tu od razu. Tutaj coś było. Tu był zakręt. Czy mi się coś wyda... Nieważne, dobra. Okej, jesteśmy po drugiej stronie. Hop. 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 O! Arr, króliczki mnie zrobiły! Dobra, jeszcze raz. Tu ładnie cyk, tutaj sobie ładnie schodzi. Ej, ładnie sobie schodzimy. Arr, poszło won! Są drzwi? Co? Klucz. Do czego klucz? Dobra, chodźmy dalej. Nie za bardzo wiem, do czego klucz. Hop! No, jaki głupek! No kto te parkury tutaj dodaje do tej mapy? Naprawdę, to było dużo tylko wtedy te w zasadzie mapy by nie miała sensu, nie? By tak było. <laughs> Dobra, nieważne. Może gdzieś to jest jeszcze jeden pokój jest. Nie tylko tu był. Tu. Klucz. Bardzo fajnie. Sympatycznie. I weź to przejdź, głupku, no nie umiem.
Hop. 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 No a! Ja nie wiem, czy te paluchy za długie są jakieś takie? Może tłuste, bo od smalcu? Kto to wie? Nie mam pojęcia. I mnie ucieka cały czas ta postać. Jakby się ślizgał po lodzie. Hop. Dobrze, zrobiłem to. Klucz. Mam klucz. Ja to nie będę wskakiwał, bo to mnie zabije. Rzuć to tu. I to jest lawa. Zjadło mi... A jak on był mi potrzebny? A nie, dobrze. <laughs> Udało się. Tędy nie doskoczę raczej. Chodźmy tędy. A naokoło? Nie naokoło. Ja tam do góry muszę wejść. A! Ale z jakiej racji? Przecież nie puściłem! Niby trzyma człowiek shifta, a potem go oszukują całe życie i niby zszedł. A nie zszedł! No nie wytrzymam zaraz, no to się... Przeskoczyć nie umiem jednego bloku! Bierz ten klucz i mnie nie denerwuj, chłopie. Zacznij skakać, bo cię zaraz wyrzucę stąd. No! <laughs> To zaraz! Wyjdę z siebie, stanę obok, no nie wytrzymam! Nie wiem, który raz wy to widzicie, ale to przechodzę z 50 chyba. Tylko raz się dostałem dalej, no bez jaj. <laughs> Człowiek chce kreatywny włączyć i nie może, bo mu zabierają. Czyli nawet oszukiwać mi nie wolno tutaj. Fajnie, to będę się męczył. To faktycznie będzie jedna z bardziej wkurzających map. Skup się, człowieku, i przejdź to. Klucz. Przejście. Ja ze skrótem wezmę, tutaj dojdę. A czemu nie mogę podskoczyć? Dobra, już chyba się naumiłem, jest dobrze. Tylko irytuje mnie to, że nie mogę dostać się tutaj na ten schodek głupi. No komuś strzelę zaraz, no czymś rzucę. A stąd doskoczę? Czy też się nie da podskoczyć? Ale nie wiem, czy to stąd doskoczyć? Nie, nie, nic. Nie, nic, kochanie, jest w porządku, no. Dobrze się bawię, wiesz? Także. <laughs> Dobra, doskoczyłem! Okej. To teraz moim zadaniem jest przedostanie się tu, po tych hopkach. Dlaczego? Parkour! To prawie spadłem, już pięta mi zleciała. O! Dobrze. <laughs> Jest! Mam to. Udało się. Co to jest? Easter egg, click here. Easter... Nie, nie, ja nie wierzę w takie rzeczy, ja tam... Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Chodźmy tutaj. <gasps> Dobrze, udało się, Jezu, myślałem, że zepsułem, bo nie doskoczyłem. Okej, najważniejsze, że to mamy. To jest guzik. Guzików się nie klika, pamiętajcie o tym. Jest woda. Tu coś jest, to jest guzik jakiś? <gasps> Przejście.
Okej. Jest guzik, ale nie ufam. <gasps> Czemu? No czemu? <laughs> Ja tak daleko byłem. Daj mi, Boże, daj mi, nie dawaj mi siły, daj mi cierpliwość, bo jak dasz mi siłę, to komputer rozwalę. O Boże. To by było dużo prostsze, tylko nie mogę tu w ogóle game moda używać, muszę to przechodzić sam. No to jest najgorsze na świecie. Dajcie mi game moda, proszę. Przecież ja to kolejne pół godziny teraz spędzę, zanim to przejdę tam dalej. Ej, teraz weź tutaj przeskocz tam dalej, tak jak wtedy. Idealnie, przecież na farcie wszystko zrobiłem. Zero skilla. No człowiek się nawet nie ruszy, no kogoś pogryzę. <laughs> Po co tak chciałeś na szybko? Dobra, teraz trzeba w spokoju i w skupieniu, no bo nie musimy się niczym denerwować, wszystko jest jak najbardziej okej i jak człowiek się skupi, to wtedy w zasadzie wszystko mu wychodzi, jest fajnie. Jest, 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 jest. Nie zepsuj tego, nie zepsuj tego. Nie zepsuj, nie zepsuj. Zrobisz to, gałganie. Dobra. Udało się. Robimy tak jak wtedy. Dokładnie tak jak wtedy. Tu. Tutaj. Idę do guzika. Ja wiem, że tam na dół mógłbym spłynąć, ale chcę spróbować z guzikiem. <gasps> Jajo! Znalazłem Wielkanoc... Upsis, the egg is gone. Jak to gone? Dlaczego mnie cofło tak, tak daleko? No bez jaj. O co teraz chodzi? No idę tam z powrotem, nie? Ale... Ej. Jak teraz zginę, o, udało mi się przejść cało. Tak, no to nie ma znaczenia. O kurde. Teraz nie zepsuj tego. Kurde, no zepsułem! <laughs> Całość! Znowu tak daleko muszę dojść. <laughs> Dajcie mi spokój, no. Znaczy, no kto ma mi dać spokój? Nikt mi nie może dać spokoju, no. Sam sobie mogę dać, ale chcę to przejść. Już wiem, jak to przejść, chyba. No toć, no nie! Co za zwyrol stwierdził, że nie można włączać game moda, no. Trzeba być chorym człowiekiem, naprawdę. Jak można się tak nad kimś znęcać? No, to na takiej mapie musi być dostęp do game moda. Nie wolno takich rzeczy robić ludziom. Dobra, coś tam idzie. Jeszcze raz tutaj ten plan mój, czyli klikasz wszystkie przyciski razem, nie zepsuj tego. Dobra. Jest, jest, okej. Dobra. Jest. Jest. Jest, jest, jest. Okej. Dobra, tutaj nie wskakuję, bo to nie chodzi o to. Tu, tu, tu. Klikamy guzik.
Okej. Bierzemy to jajko. Ono nam znika. I wracamy. I jeszcze raz w to samo miejsce. Proszę, żeby to wyszło. A, nie tutaj, już nie muszę brać. Już z przyzwyczajenia idę po ten klucz. Dobra, nie zepsuj tego, proszę. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Jest git. Dawaj, dawaj, musi to być ostatnia próba, ja więcej nie chcę tego przechodzić. Tu. Ładnie, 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 ładnie. Tu coś było. Okej, tu mogę skoczyć. Jest, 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 jest. Nie zepsuj, nie zepsuj, nie zepsuj, nie zepsuj, nie zepsuj. Jest, jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Jest. Dobra. Co teraz? Że nie zepsuł tego, proszę, nie chcę tego kolejny raz przechodzić. Nie klikam guzika, bo mnie teleportował. Drugi raz mnie zabije. Jest skrzynka, skrzynkę otwierałem. A czy tutaj to było? Tam coś jest, nie? No to nie jest zwykłe. Tam coś jest. Jak tak szybko ruszam. Jest! Jest! Przeszedłem! Boże, naprawdę, powiem wam, że przechodzenie takiej mapy i w momencie, kiedy już naprawdę mam dość, nie mogę użyć game moda, to to jest coś strasznego. Ale najważniejsze, że się udało, tak więc mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawicie, że kanał zasubskrybujecie i trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. <laughs> Siemanko, cześć. Pa, pa.